Oczy patrzą, bykujemy jeszcze wiem, tylu jest skurwysynów, zazdroszczkuje i ślepniesz. Jesteś moja, wiem, że zawsze już będę.
Zobaczysz część
Cześć, tu Adam.
Cześć, tu Joanna.
Tu Joanna. Jesteśmy w Czechach. Tu są Czechy, tu. A tam są Niemcy. Gdzie my idziemy?
Na
Skalny most?
skalny most bramę.
Skalny most. Najdłuższy. Dobry. Najdłuższy w Europie. No.
Tutaj.
Patrzcie, z Norwegii przyjechali. Volvo z Norwegii.
Wow.
Kawał drogi mieli. Nawet Rosjanie są. Ci też w ogóle mają daleko. Patrzcie. 100, o nie, spadło. 128 tętna. Jak żyć? Tu jakieś połamane drzewa, popalone. Autobusy wszędzie jeżdżą. Zielone, eko. No ładnie, ładnie. Gdzieś jedziemy ścieżką tu. Tu ścieżka. Tutaj spalone drzewa, tu widzicie, tu i tu. Wszędzie były jakieś pożary. Patrz. No i schodzimy. Pozdrawiamy. Gdzie jesteś?
Na promie do lepszego świata.
Do suchego auta.
Do suchego auta, tak. O, auta jadą pociągiem.